Jak się macie, kryptomaniacy? Dzień dobry i witajcie w nowym materiale. Zaczynamy tydzień, który może być naprawdę ciekawy. I na start mamy zieleń. Bitcoin rośnie dziś o około dwa i osiem dziesiątych procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a w momencie nagrania jest w okolicach dziewięćdziesięciu tysięcy trzystu dolarów. I zanim przejdziemy dalej, szybkie zaproszenie. Wpadajcie na nasz czat Akademii Kryptowalut na Telegramie. W weekend przekroczyliśmy pięćset osób. Jest konkretnie. Jeśli chcesz być bliżej rynku, to jest miejsce dla ciebie. A teraz rynek. Weekend znowu zrobił swoje. Najpierw spadek, chwilami panika, a potem szybkie odbicie w kształcie litery V. To już zaczyna być norma. Spadek trwa kilka godzin, ludzie panikują, a potem cena potrafi wstać tak szybko, jakby nic się nie stało. Ten tydzień może być zmienny. A co może ustawić nastroje w tym tygodniu? Przede wszystkim Fed i decyzja o stopach procentowych. W środę jest posiedzenie F O M C. Będzie decyzja, prognozy gospodarcze i konferencja prasowa. I teraz ważna rzecz. Sama decyzja często jest mniej istotna, bo rynek zwykle wycenia ją wcześniej. Wyceny sugerują bardzo wysoką szansę na obniżkę o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Dlatego największe emocje mogą pojawić się nie przy samej decyzji, tylko na konferencji Powella. Jeśli Powell będzie sugerował, że możliwe są kolejne obniżki w przyszłości, rynek może to odebrać pozytywnie. Jeśli zacznie mówić o pauzie, ostrożności i ryzyku inflacji, wtedy może zrobić się nerwowo. Dodatkowo w tym tygodniu. Wtorek. Dane J O L T S, czyli oferty pracy. Czwartek. Wnioski o zasiłek dla bezrobotnych. Czyli wtorek, środa, czwartek to są dni, kiedy łatwo o większe ruchy. Dlaczego rynek pracy jest taki ważny? Bo Fed patrzy na to, czy gospodarka hamuje. I teraz zasada, którą warto zapamiętać. Czasem słabsze dane z gospodarki oznaczają większą presję na obniżki stóp. A niższe stopy to często lepszy klimat dla rynków ryzykownych, czyli też dla krypto. Ostatnie sygnały sugerują spowolnienie. Firmy są ostrożniejsze, mniej chętnie zatrudniają. Dla nas kluczowe jest to, jak Fed to skomentuje. Czy zobaczy w tym problem, który trzeba ratować obniżkami, czy będzie bardziej twardy, bo boi się inflacji. W skrócie, jeżeli Fed będzie bardziej gołębi, rynek krypto zwykle to lubi. Jeżeli będzie bardziej jastrzębi, rynek może się spłoszyć.
Spójrzmy na to, co zrobił Bitcoin w weekend. To była klasyczna sytuacja, którą widzimy regularnie, kiedy płynność jest mniejsza. Cena spadła mniej więcej o dwa tysiące dolarów, z okolic osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy siedmiuset do okolic osiemdziesięciu siedmiu tysięcy siedmiuset. Wiele osób spanikowało, część zaczęła sprzedawać. A potem? W kilka godzin rynek odbił o około trzy tysiące pięćset dolarów i wrócił w okolice dziewięćdziesięciu jeden tysięcy. Co to oznacza w praktyce? Rynek często robi takie ruchy, żeby wyczyścić obie strony. Raz tych, którzy byli zbyt pewni wzrostów, a raz tych, którzy byli zbyt pewni spadków. To nie jest nic niezwykłego w krypto, to po prostu mechanika tego rynku. Gdzie ludzie patrzą teraz? Na strefy, gdzie może być dużo zleceń do zgarnięcia. Jedna z mocniejszych stref powyżej to okolice dziewięćdziesięciu siedmiu do dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów. Jeśli utrzyma się momentum, rynek może próbować podchodzić w te rejony. Wielu z Was pyta o lukę na kontraktach C M E. Tak, mówi się o luce w okolicach siedemdziesięciu siedmiu do osiemdziesięciu tysięcy dolarów. Tylko pamiętajcie, luka może działać jak magnes, ale to nie znaczy, że rynek musi tam wrócić jutro albo w tym tygodniu. W mocnym trendzie wzrostowym takie rzeczy potrafią zostać na później. Dlatego nie opieramy całej strategii o jeden argument. Lepiej patrzeć na trend, poziomy i reakcję rynku na dane z makro. Ten cykl jest inny niż kiedyś. Zamiast jednego długiego rajdu bez przerwy, częściej widzimy mini-cykle. Wzrost, potem kilka tygodni nudy, korekty i ruchu bokiem, a dopiero potem kolejny impuls. To jest normalne i trzeba się do tego dostosować. Krypto jest dziś mocniej powiązane z makro i dużym kapitałem. Mniej jest przypadkowych ruchów, a więcej gry pod płynność i nastroje na rynkach. Jeśli chodzi o sektor, który w ostatnim czasie wyglądał naprawdę solidnie, to wiele wskazuje na R W A, czyli tokenizację aktywów rzeczywistych. Tu nie chodzi o modę, tylko o realny kierunek. Wchodzą duże instytucje, pojawia się coraz więcej zastosowań, a temat robi się coraz bardziej poważny. Możliwe, że w kolejnym roku rynek będzie dalej rozwijał właśnie takie segmenty, gdzie jest adopcja i gdzie wchodzą większe pieniądze. Na koniec szybki punkt o przepływach na giełdy. Patrzymy na to po to, żeby zrozumieć, czy ludzie szykują się do masowej sprzedaży.
I w skrócie. Napływy na giełdy wyglądają na relatywnie niskie w porównaniu do okresów, kiedy rynek robił lokalne szczyty. To może sugerować, że wiele osób nie chce sprzedawać w panice, tylko raczej trzyma pozycję i czeka na kolejny ruch. Tu nie chodzi o modę, tylko o realny kierunek. Wchodzą duże instytucje, pojawia się coraz więcej zastosowań, a temat robi się coraz bardziej poważny. Możliwe, że w kolejnym roku rynek będzie dalej rozwijał właśnie takie segmenty, gdzie jest adopcja i gdzie wchodzą większe pieniądze. Dobra, kryptomaniacy, tyle na dziś. Jeśli chcecie być bliżej rynku, szybciej łapać kontekst i mieć miejsce do normalnej rozmowy, to wpadajcie na nasz czat Akademii Kryptowalut na Telegramie. W weekend przekroczyliśmy pięćset osób, jest mega aktywnie i to naprawdę żyje dzięki Wam. Zapraszam. Link znajdziecie w opisie. A my widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się.